Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam Was w trzecim odcinku Śnieżnej Eskapady. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę sobie ogarniemy ten dodatek ze strony tych magicznych? One są gorących, <laughs> magicznych źródeł, gorących źródeł, jakieś tam wędrówki i tak dalej. Zobaczymy, może uda nam się też wspinaczkę ogarnąć, ale z tego, co ja tutaj sobie chwilę sama pograłam, żeby właśnie tu dziewczyny troszeczkę przygotować do tego trzeciego odcinka, to wychodzi na to, że trzeba ten punkt wspinaczki zdobyć, a nie jest tak łatwo go zdobyć, więc jeżeli macie jakieś kody, które powodują, że wiecie, można sobie tam wspinaczkę dorobić, to dajcie znać, bo ja szukałam, ale nie mogłam znaleźć, bo wiecie, po prostu chodzi mi tu o to, żeby wam pokazać, jak to wygląda na tej ściance tam na górze, <laughs> a nie na takiej zwykłej, więc no, zanim one się nauczą tej wspinaczki, to może troszeczkę potrwać, dlatego mówię, że wolałabym po prostu użyć kodu i tyle, ale nie mogłam znaleźć, bo ja nigdy nie mogę znaleźć żadnego kodu, <laughs> więc jak wy macie, to z chęcią przygarnę. Dobra, dziewczyny sobie powstawały, dziewczyny sobie jedzą, no i tutaj słuchajcie, ja tak się bardziej rozejrzałam po tej okolicy naszej i patrzcie, a tutaj mamy znowu tę tablicę i jak weźmiemy na nią, klikniemy, to mamy wędruj do lasu, wędruj do górskiego chramu, wędruj do tutaj jaskini, wędruj bez celu, wędruj bez celu, medytacyjny spacer i widzicie takie dużo, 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 dużo rzeczy, więc ja spróbuję to zobaczyć i ciekawa jestem, czy to nas gdzieś przyniesie, czy po prostu, wiecie, Sim gdzieś tam sobie ucieknie.
Ebo Manza Zimonis Arrow.
I też mamy, patrzcie, wróciła do Simki Leni. Bliskość dzięki szczęśliwym wspomnieniom. I teraz właśnie jak ona... O, nie ma już tego.
Arabalansif. Spaben.
Bo wcześniej było coś takiego, że ona się świeciła na żółto i mogłam wejść tam coś tam profil, coś tam, coś tam.
Andoli Isme. Smishifa.
Ale to może te uczucia znikły czy coś.
Oh, maybe.
No, skoro tak, no to szkoda. No, ale była ten, wiecie, profil. A, i też Leni ogarnęła, patrzcie, style życia i ma odblokowany styl życia energiczna. I efekty stylu życia to różne korzyści płynące z wykonywania czynności wymagających dużej ilości energii, zamiłowanie do czynności wymagających dużej ilości energii, no i taka zwiększona wydajność pracy, zmniejszona wydajność pracy w krajach wymagających małej ilości, bla, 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 bla. Także udało nam się odblokować. O, i tutaj poszukiwaczka wrażeń w toku.
O, trzeba podtrzymywać to zachowanie, żeby... Znaczy w sumie to jest już odblokowane. Okej, możliwość rozmawiania o nowej przygodzie, możliwości walki o kopa adrenaliny. Zbyt długi okres bez ekscytacji powoduje spięcie. Czyli mamy tutaj dwa style życia. A Leni, Laklin chyba ma jeden. O, też ma to samo. Więc mamy odblokowane pierwsze style życia, więc spoczko, wydaje mi się. No ale dobra, pojadły, pojadły, więc uciekamy, słuchajcie, tutaj i będziemy ogarniać temat. Tutaj też jest tabliczka, patrzcie. No, festiwali nie było, wczoraj nie było festiwalu, bo ja całą niedzielę z nimi przegrałam i nie było festiwalu. No dobra, może powędrujemy do tego lasu bambusowego i zobaczymy, co przyniesie nam to. Czekaj, a ty? Ty też byś gdzieś poszła, ale tobie się chce sikać. To idź się wysikaj. Ta smutna jest teraz, bo one chyba były... Właśnie im to chyba znikło i dlatego ona jest smutna. No dobra, zobaczymy, czy nas to gdzieś przeniesie, czy ona pójdzie sama? Chyba sama. Gdzieś sobie wędruje. Co to? Wow! Weź, wypowiedz życzenie. Gdzieś polazła. Aha, my po prostu idziemy z nią. To nie jest tak jakby... Czekajcie. Boże, jaki ty... Tu już nie możemy. Aha, ale tutaj są jakieś groby, jakiś pomnik. Tu nie możemy już podejść. O Jezu, ile tu ciekawych zakątków. Podejdź tutaj. A tutaj możemy podejść. Jeja. I tu możemy wędruj z powrotem do miasta, wędruj z powrotem do miasta z... Ciekawe. Dobra. Gdzie ty idziesz? Wracasz, tak? Dobra, a weź to i weź zobacz, co to są te duszki takie. O, przejść szlak wędrowny jej się zaliczyło. Co to jest? O, widzieliście to? Co tu się pełzało? Leśna zjawa wydaje się niezadowolona, gdy Laklin próbuje ją złapać. Chwilę przed jej ucieczką Laklin czuje przypływ dziwnej, wrogiej energii, a wokół niej roztacza się negatywna aura. O nie. Zirytowana leśna zjawa. Okej, widzieliśmy tą Kodamę, to może była ta... To co szło po ziemi. Nie wiem, co to było. <laughs> Okej, dobra. Ja myślałam, że nas, wiecie, wywali gdzieś, nie wiem, przejście będzie jakieś. Dobra, to teraz wędruj do górskiego, tak, chodź.
Moczy się w gorącym źródle, to zaraz. Dobra, dawaj. Bo ten taki robak był nawet na zwiastunie, czy tam na jakimś zdjęciu, czy coś takiego było, kojarzę. Dobra, teraz gdzie będziesz szła? A ci nie jest gorąco? Mogłabyś się przebrać, bo ja ci dałam strój taki lżejszy. O ten. Okej, dobra. I co możemy robić? Opakuj, umieść dar. Simika może. A ty dalej poszłaś, zrobiłaś zdjęcie i poszłaś dalej, tak? Okej. Co? Nieprzyjemna. Czemu nieprzyjemna? Patrzcie, jak tu ładnie, ja cię sunę. O, przebrała się i wraca. No to możemy sobie właśnie wędrować po takich różnych tutaj miejscach. I fajnie, bo ja myślałam, że pójdzie Sim nam gdzieś i tyle go widzieli, a tutaj ja patrzę, że można sobie z tymi Simami wędrować, więc to jest naprawdę fajna sprawa. O, jej się siku chce. To w gacie, w gacie szczij, w gacie, w gacie. To będziesz dar kładła, tak?
Rubin.
Okej. Dobra. Wiesz co, możesz wracać zaraz do domu, bo ty się posikasz nam w gatki. Gdzie jeszcze idziesz? Gdzieś jeszcze wędrujesz, tak? Nie możesz gdzieś tu pod krzakiem? <laughs> Pod krzaka, pod krzaka, a co tam? Bez? Co to bez? Przekaż, no przekaż, no. Dobra, czekajcie, ona... Już dalej nie możesz iść? Możesz. Ona wraca, ale dobra, czekajcie, zobaczymy. Okej, tutaj... Patrzcie, co to jest? Zrób fotkę z ręki. <clears throat> Kurde, jej się siku chce, no. Weź, to nie ma gdzieś łazienki? Powinno na tym szlaku być <laughs> łazienki. Chyba. O nie, jeszcze pada deszcz. A mamy parasol, super, mamy parasol. Co to jest? Jakieś grzyby, okej. No zaraz się posika w gacie.
Scuno. Oh, keep.
Okej, myślałam, że może wiecie, coś stąd wylezie. Że można będzie wejść do tej jaskini czy coś. No dobra, widziałam jeszcze gdzieś tutaj tą taką... O. Wędruj do świątyni. Aha, czyli to jest to samo. Dobra, niech ona idzie na razie do domu, niech ona się wysika, bo jest taka biedna. <laughs> Sikająca i zjeść musi się wykąpać. To się ogarnie i pójdziemy jeszcze raz. Okej, dobra, dziewczyny wybrały się na wędrówkę po trasie widokowej. Cokolwiek to brzmi. Cokolwiek to jest, <laughs> cokolwiek to brzmi. Znowu są te duszki. Teraz są jakieś pomarańczowe.
Wypowiedzmy życzenie.
Nurchel Closenex.
Tu jest łazienka. O.
Grisham.
Dobra.
Wafata.
Idą sobie we dwie. Zobaczmy, gdzie one dojdą, gdzie one pójdą i co będą robiły.
Weeba! Ishi.
Kto to? Możesz przyjść, ale mnie nie ma w domu. <laughs> Także spoko. No dobra, dziewczyny sobie tutaj wędrują. Gdzieś poszła. A, poszła się wypowiedzieć życzenie. No dobra. Ile... Kieszeni dziwny kulisty obiekt to kopsuła Simika. Ciekawe, który to Simik. O! Pokaż. No gdzie ten Simik? Oszukali nas? Czy jeszcze nie dostałyśmy? Nie ma już ich. A jest. Rzadka. Wow! Wow! 4 gwiazdki. No to nieźle. <gasps> Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No szkoda, że nie można tego zabrać. <laughs> Dobra.
Aga.
A ty poszłaś dalej. Okej, o patrzcie, jakie tu jest to fajne. Co to jest? Napisz życzenie. Napisz. Chodź, ty też napiszesz. Chodź, już nie podrywaj chłopów, tylko chodź. Napiszesz życzenie. <laughs> Kurde, tyle tu jest rzeczy do zobaczenia. Patrzcie, ile jest różnych wątków, różnych takich, wiecie. No, moim zdaniem fajnie jest to zrobione. Fajnie. Ej, gdzie ty znikłaś? A, bo ty idziesz. Co tu jest? Pewne życzenia nigdy się nie spełnią. Ojej. O, tam duszki są znowu. Napisałaś? Zrób fotkę z ręki i chodź tutaj. Wypowiedz życzenie.
Oh, Wibasa.
Co ci się dzieje? <gasps> Fu! <laughs> O nie. <laughs> O fu. Czy to nam coś zrobić może? O nie, Leni została zaatakowana przez najstraszniejsze ze strasznych pulsujących istot. Gigantyczne skolopendry. No dobra, no ale co? I ona będzie tak z nią szła? <laughs> Bolesne ugryzienie. No dobra, ale ty wiesz, że masz ciągle ją na ramieniu.
Wokół niej... Dobra, czekajcie, idziemy jeszcze do niej. Ta tutaj z duchami gada, tamta skolopendry atakują. <laughs> Dobra. Ale czemu ty ją ciągle masz na ramieniu? Czy ona ma być? Czy to się coś zbagowało?
Oh.
Nie wiem, dobra. Gdziekolwiek idziesz, bo ty dalej spacerujesz.
Yimbar. Marshall.
Ale... A, zwaliłaś już ją, tak? Leni została zaatakowana i pogryziona przez gigantyczne w przyszłości. Może uniknąć bólu, jeśli zwiększy poziom logiki lub zaopatrzy się w spray przeciw... A.
Zalga.
O, patrzcie, czyta tą mapkę. A ja właśnie się zastanawiałam, skąd ją wziąć, tę mapę, nie? Do czytania. A oni po prostu chyba sami sobie ją mają, nie? Okej, a czekajcie. Ona ma te spraye, bo kupowaliśmy przecież. Na nietoperze. A to jest spray przeciw stawonogom. Znaczy nie chcę do ulubionych, ale patrzcie. Znaczy... Czemu my nic nie możemy? Łagodź na urazy. Maść ukojenia. Może damy tę maść. Kurczę, teraz nie mamy. Nie możemy, ale jak będziemy w domu, to damy tę maść właśnie Leni, to wiecie, może jej coś pomoże.
Tenoba.
<laughs> Biedna, pogryziona.
Ah! <laughs>
Dobra, dała maść ukojenie naszej tej. Zobaczymy, czy jak ona się nią posmaruje, to czy, wiecie, bolesne ugryzienie.
Ah! Ah!
Pomogło, czy nie? Chyba nie. <laughs> Dobra, one cały czas mają te towarzystwo słabe. Więc niech sobie pogadają dziewczynki. Zapytaj, jak minął dzień. No i dobra, jest 17, więc ruszamy jeszcze raz, gdzie nie byliśmy właśnie. Bo tak, byliśmy na tym szlaku treningowym, to treningowy szlak to raczej wiecie, tam sobie będzie biegać. Trasę widokową, teraz myślę, że pójdziemy właśnie do świątyni, a potem jeszcze do lasu bambusowego. No bo chcę właśnie zwiedzić, wiecie, ten cały obszar, który jest dostępny, chociaż to wszystko jest tak jakby no wokół siebie praktycznie. No ale właściwie wiecie, warto ogarnąć temat. Laklin nie chce z tobą gadać, Laklin już idzie. <laughs> Laklin już leci do świątyni. I jeszcze będzie bambusowy las. I będziemy mieli ten temat ogarnięty. No i jeszcze myślałam właśnie
Exenoizon? What?
o tych gorących źródłach, ale wydaje mi się, że musimy wtedy iść do tych parceli, gdzie one są do wynajęcia i pewnie tam są takie, wiecie, luksusy.
Stevie Flina. Olive Suflo Chima Rimple.
No dobra, idziecie czy co?
Del Amuki Blarm.
Lar.
Już nie słuchaj śmiesznej historii, tylko proszę, proszę naprzód. To zaraz ta też będzie chciała sikać, a ta i głodna jest. Halo, proszę pójść. O, patrzcie, tutaj też jest ścianka wspinaczkowa. Tutaj w sensie, wiecie, tutaj o. I możemy sobie tutaj na górę wejść i patrzcie, tutaj są jakieś donice. Tutaj jakieś takie różne zakątki też są. No, u nas dziewczyny pewnie nie będą mogły się jeszcze wspinać, bo one mają jednak tę wspinaczkę dopiero na pierwszym poziomie. Chyba Leni ma na drugim, więc zaraz zobaczymy. O, znowu są te duszki. Ciekawe, czy... A, ty już tutaj jesteś, tak? Okej. I co? No ma zbyt niski poziom. Tu jest łazienka. Proszę się wysikać. Skorzystać z łazienki. Co? <laughs> Ty to masz szczęście, Leni, wiesz? Ty to masz szczęście. Przecież się posmarowałaś maścią. To jakiś drugi robak. <laughs> No nie. Kurde. Co to? A to on tak poraził prądem. <laughs> Jeju, jakie robactwo, ja cię kręcę. Dobra, chodź, a ty spróbuj złapać te duszki. Ja bym chciała, żeby właśnie takiego duszka złapać. Ciekawa jestem, o co tutaj chodzi. <laughs> Leni, jej szczęście, słuchajcie, robale ją dzisiaj obeszły. Też ma zbyt niski. Wydaje mi się, że musi mieć drugi czy trzeci poziom pewnie, a ona ma drugi, więc... No więc słabiutko. Chwilę przed jej ucieczką czuje się, że zalewa ją. Czyli nie udało jej się złapać. Kurczę, ciekawe jak to zrobić. Dobra, wracaj do domu i ty wracaj do domu, idźcie się ogarnijcie. I spróbujemy właśnie ogarnąć też te źródła zielone, znaczy gorące, magiczne. <laughs> Dobra, jesteśmy trochę w innej czasoprzestrzeni, bo przed chwilą wyłączyło mi grę i tam mi się ze 2 dni zapisały, nieważne. Lecimy na te magiczne źródła. Patrzcie, tutaj są te magiczne, gorące, gorące, jakie magiczne <laughs> źródła, gorące. Bo właśnie tutaj są do wynajęcia, a tutaj jest ten cały jakby jakiś ten właśnie jakby trochę spa, można powiedzieć. Więc chodźcie tutaj i będziemy się w gorących źródłach moczyć. Zobaczymy, o co tam chodzi. Okej, dobra, tak to się prezentuje. O tak, o tutaj właśnie, pięknie. To od razu przy szlaku, nie? I co? Zobaczmy, jak to wygląda w środeczku. W środeczku. Okej, tu mamy taki, o, kominek fajny. Pewnie wydaje mi się, że to jest taki na zasadzie troszeczkę spa, myślę.
Mydło i powidło, jedzenie. Tutaj mamy też stół, tutaj mamy troszeczkę jakby przebieralnię. Na górze mamy stół, jedzenie. A tutaj mamy takie palenisko fajne. A to co to? To chyba tylko taka jakaś ozdoba jest. No ale dobra, patrzcie, tutaj się wychodzi. No i cały... A? Okej, dobra, no to bierzemy prysznic, słuchajcie, chodźcie. Dziewczęta, weźmy prysznic i spróbujemy w tych gorących źródłach się pomoczyć. Fajna sprawa, te gorące źródła. Takie, wiecie, powrót do przeszłości trochę z The Sims 2. Jak ktoś pamięta, kojarzy, to to właśnie w The Sims 2 takie gorące źródła były. Tak, razem się relaksujcie. Chodźcie, dziewczynki. Dziewczonki. Spore to jest źródło gorące. Jak widziałam, to właśnie ono jest normalnie w trybie kupowania, nie? Tak bez żadnych tam kodów wpisywania, jest normalnie się prezentuje, więc można sobie w chałupie zrobić albo pod. <laughs> Także no, tutaj jeszcze panowie jacyś idą do nas, słuchajcie. Dobra, pokażcie dziewczonki, jak to wygląda. No w sumie jak to wygląda, nie? Się siedzi i tyle. Ale relaks, patrzcie, siedzą w tym źródle siedzą, ale para z ust leci, czyli że wiecie, zimno, nie? No okej, spoko. Chciałam zobaczyć, czy są właśnie jakieś interakcje więcej, czy one po prostu wchodzą do tego źródła, no i siedzą, nie? No pogadajcie sobie.
Dag Dag.
Patrzcie, pada śnieg, a one siedzą
Renzi.
w tym źródle.
Vine.
No. No spokojnie.
Chongabi.
Zawsze jakaś nowość, jakaś nowa, jakiś nowy, Boże, słowa mi brakuje.
Chiro Magra. Grinoy Beanie Shro.
Jakiś nowy aspekt w grze, czyli teraz do każdego spa może być dołączone takie gorące źródło i w tym gorącym źródle można siedzieć pewnie i latem, i zimą, i wszystko, ale zawsze już jest coś nowego, nie? Coś, co możemy właśnie zwiedzać. O, patrzcie, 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 patrzcie. Jest, otwórz profil. O. Lenio Campo, bez pracy. <laughs> A jest, że siostra, patrzcie, jest, że siostra. Ja myślałam, że one nie mają tego. Że nie mają tego związku, ale mają dobre przyjaciółki, okej. Uczucia Simki, rozstanie Lona po wspólnym relaksie. <laughs> Czekajcie, a zobaczymy u niej, a u niej nie ma. A, no okej. Aha. No spoko, spoko, powiem wam.
Ruskan Lampima?
Musimy się moczyć, umieścić gorące źródło z trybu całkowite odprężenie.
Aha, czyli musimy czekać, aż ona tutaj będzie miała całkowite odprężenie i wtedy już będzie zadowolona.
Sensi Charky
I wtedy tutaj się spełni i będziemy mieli kolejny etap tej aspiracji. A u niej tutaj możemy ten wspinaczkę, musimy ten szlak wędrowny. A, bo mi się to nie zatrybiło teraz, będę musiała jeszcze raz to zrobić. Już poza nagraniem, nie? A zrobię, bo to mi przecież się nie zapisało, więc będę musiała to ogarnąć jeszcze raz. No ale to nic. Ogarniemy temat. Dobra, posiedzimy trochę i zobaczymy, kiedy ona się tak zrelaksuje, że będzie...
Seneca Wessa
Aż będzie miała, wiecie, tę premię.
Bossanoy Val Sensi Swarspa Saquinario Hamathorn Wag Waga Fruit and Kabi
Zatracić się w cieple. A można musi się relaksować sama?
Trip Nitza
Dobra, a ty co? Wylazłaś, to może, nie wiem, idź rozpal ognisko, czy, znaczy ognisko, kominek czy coś. A ty siedź dalej.
Adisa.
Umieść gorące źródło z tyłu lub niech twoja simka się w nim relaksuje, aż do uzyskania premii. No dobra, no to musi w nim po prostu siedzieć, aż tę premię uzyska. Okej, dobra jest. I teraz mamy wykonaj interakcję towarzyską w łaźni onsen. Odwiedź i wykonaj interakcję towarzyską z innym simem. Wypowiedz życzenie lub złap leśną zjawę. Zwolnij tempo i osiągnij emocjonalną uważność. Słuchaj muzyki, podziwiaj sztukę, przytnij bonsai, odpręż się w gorącym źródle, medytuj podczas spaceru. To tylko kilka z czynności, które możesz wykonać, by osiągnąć emocjonalną uważność. No okej, czyli tutaj w sumie teraz trochę takie to wszystko. No dobra, no to teraz możemy po przyjazne jakieś rzeczy pogadać. Tutaj na przykład, nie wiem, ożywiona rozmowa. To ci się zatrybi? Gdzie ty idziesz? Biegnij do najbliższego pomieszczenia. Dlaczego?
Benid Nitva. Loopy.
O, no patrzcie jak szybko. No dobra, tutaj wypowiedź życzenia, no to też ogarniemy temat.
Enka. Ichi
Dobra, a pokaż u ciebie. U ciebie to na razie nic. No dobra, dziewczyny, możecie wrócić sobie już do domu. Myślę, że tutaj wiecie, po troszku ogarnęliśmy, o co chodzi w tych gorących źródłach. Patrzcie. Całkowite odprężenie, tak. A o co chodzi w tych gorących źródłach? Ojej, a to taka wichura. A, to dlatego one chciały do najbliższego pomieszczenia iść, bo taka zamieć jest śnieżna. No okej, kumam. Okej, dobra, wróciłyśmy z dziewczynami do domu, także one tutaj się ogarną i wszystko.
W sumie 18 jest 19, także ja to z niej pogarniam i w następnym odcinku będziemy dalej sobie eksplorować i podglądać ten dodatek. Właśnie z tą wspinaczką chciałabym zobaczyć i ogarnąć, o co tam chodzi. No i z tymi nartami też trochę już na tych dalszych szlakach, gdzie mamy większy poziom, też to ogarnąć i tak sobie będziemy właśnie tutaj pogrywać. Może uda nam się tutaj ogarnąć właśnie już kolejny poziom tej aspiracji i tutaj też, więc no. Tak się prezentuję. I mówię jeszcze, powtarzam się kolejny raz, że jeżeli chcecie, żeby coś konkretnego Wam pokazać, to dajcie znać w komentarzu. A teraz żegnam się z Wami. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!